Siemaneczko, z tej strony Daniel Czarniecki, zapraszam na kolejny odcinek Kwadransu z M M A. Po świetnej, naprawdę kapitalnej, być może nawet gali roku, a więc U F C dwieście osiemdziesiąt jeden, ponownie będziemy mieli kolejną galę U F C, natomiast tak jak trochę z U F C dwieście osiemdziesiąt, tak i tutaj po kolejnej numerowanej gali, no ta kolejna karta giganta amerykańskiego no ewidentnie jest słabsza, zdecydowanie nie ma, nie ma zbyt wielu ciekawych walk. Co ciekawe, jest to jeden z niewielu przypadków, kiedy to Bellator ma moim zdaniem ciekawszą kartę, mocniejsze nazwiska na swoim wydarzeniu i, i myślę, że jest to oczywiście sytuacja bardzo, bardzo rzadka, ale akurat w ten weekend naprawdę ja z większą ciekawością spojrzę sobie na to, co, co przygotowali właśnie Scott Coker i, i jego świta. Natomiast nie ukrywam, że, że na U F C też kilka fajnych zestawień się znajdzie i, i też na pewno chciałbym sobie coś o tej gali powiedzieć z góry. Sorry za mój głos, jestem trochę przeziębiony, co pewnie doskonale słychać. Mam nadzieję, że, że dacie radę. Eee, także dzisiaj skupiłbym się właśnie na tych, na tych dwóch galach, mimo tego, że, że mamy też Cage Warriors, mamy też One, e, natomiast e, myślę, że spokojnie możemy się skupić właśnie na tych dwóch e, największych organizacjach M M A na świecie. I żeby nie być gołosłownym, myślę, że spokojnie możemy sobie przejść już właśnie do tego, co, co zobaczymy w Apex w najbliższą noc soboty na niedzielę. Nie będę ukrywał, że już karta, karta wstępna mnie nie powala, dlatego chciałbym się skupić na w sumie czterech walkach z karty, karty głównej, zaczynając od powrotu Jacka Della Maddaleny z Danem Robertsem. Tutaj no, potężnym faworytem bukmacherów jest, jest ten pierwszy i w sumie trudno się dziwić. Od kiedy Della Maddalena wszedł, no to naprawdę przyjemnie się patrzy na to, co robi, co robi w klatce. Szczególnie tutaj trzeba powiedzieć o jego boksie, bo, bo świetnie operuje właśnie w tych aspektach pięściarskich. No moim zdaniem nie jest to zbyt dobry pomysł, żeby stawiać na niego z Danem Robertsem. Chodzi mi tutaj nie o szansę obu zawodników, natomiast no, no ten kurs jest po prostu nie do grania i, i pomimo tego, że chętnie spojrzę na ten, na ten pojedynek, to, to jednak myślę, że, że jest to spore ryzyko, jak, jak za taki kurs praktycznie żadna wartość dodana do naszego kuponu, a, a jednak zawsze jakieś cuda, cuda mogą się wydarzyć. Niemniej jednak ten, ten boks Jacka Della Maddaleny powinien, Powinien tutaj wystarczyć i, i gdzieś w stójce, wywierając presję, idąc agresywnie do przodu, powinien częściej trafiać. Kto wie, czy nie uda mu się nawet danego Robertsa skończyć przed czasem. Nie zdziwiłoby mnie w ogóle jakieś zakończenie przez knockout w okolicach drugiej rundy. Pozostajemy w kategorii półśredniej. Tym razem zdecydowanie bardziej wyrównane starcie, w zasadzie starcie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jeżeli patrzymy na, na kursy bukmacherskie, a więc Andre Fialho i Muslim Salikhov. Pojedynek dwóch zawodników, którzy mieli naprawdę bardzo fajne serie zwycięstw i, i mimo wszystko to jednak te, te serie musiały dobiec końca, gdyż obaj są właśnie po dwóch porażkach, które gdzieś tam zatrzymały ich naprawdę bardzo fajny marsz w górę tej kategorii półśredniej. Fialho musiał uznać wyższość Jake'a Matthewsa, natomiast jak pewnie doskonale pamiętacie, Salikhov przegrał z Li Jingliangiem, którego wtedy typowałem w tym pojedynku. Zapowiada się tutaj bardzo fajna walka w stójce. Obaj świetnie się czują w właśnie dystansie kickbokserskim. Salikhov nawet do tego momentu nokautu z Jingliangiem naprawdę wyglądał dobrze. Natomiast finalnie no jednak Chińczyk złapał na, na, na dobry cios Rosjanina i, i było tak naprawdę po zabawie dosyć szybko. Jak widziałbym tą walkę? No w sumie delikatnie, delikatnie dla mnie jednak większym faworytem jest Fialho. Sądzę, sądzę po prostu, że Portugalczyk jest typem zawodnika trochę podobnym do, do Jinglianga. Jednak taka stójka oparta jednak mimo wszystko na presji, na, na pójściu do przodu powinna Salichowi, Salichowowi nie leżeć. Jednak Salikhov właśnie lubi gdzieś mieć czas w tej stójce, mieć miejsce na, na swoje kopnięcia, od czasu do czasu nawet jakąś obrotówkę potrafi zakręcić. Także no właśnie Jingliang największe sukcesy odnotował właśnie idąc wyraźnie do przodu, bo kiedy stał w miejscu i czekał, to, to Salikhov gdzieś tam pomimo swojego zaawansowanego wieku potrafił go trafiać ciosami, potrafił go, go celnie kopać. Także Fialho zawodnik taki idący właśnie do przodu bez jakiegoś większego, jakiegoś większego pomyślunku nad, nad tym, co robi, po prostu taki rębajło, który ma, ma czym uderzyć i, i kilka tych nokautów w U F C już, już zebrał. Więc widzę tutaj naprawdę duże, duże szanse na, na jego zwycięstwo. Zastanowiłbym się, zastanowiłbym się nad zakończeniem tej walki przez knockout, bo, bo jednak obaj potrafią uderzyć, a oni notowali nokauty w jedną stronę i w drugą, potrafią przez nokauty też przegrać. Dlatego sądzę, że, że jest tutaj dosyć prawdopodobne, że, że któryś z nich będzie leżał w tej walce. Nie wykluczam też piętnastu minut naprawdę bardzo fajnej rąbanki w stójce, gdzieś tam jakichś knockdownów, może być naprawdę z tego fajna walka wieczoru. Natomiast jednak mimo wszystko obstawiałbym tutaj najbezpieczniej chyba po prostu zakończenie tej walki przez knockout.
Dla odważnych chyba delikatnie jednak bym się skłaniał ku Andre Fialho. Kolejna walka na karcie głównej to heavyweight Chase Sherman i Waldo Cortes Acosta. No mówiłem już jakiś czas temu o tym, do, że Chase Sherman należy do mojej ulubionej grupy właśnie ciężkich. <laughs> Także nie, ponownie nie będę gdzieś tam tutaj starał się typować tego, tego zawodnika. Waldo Cortes Acosta to też nie jest ktoś, kto zbawi tą kategorię, więc tutaj naprawdę cuda mogą się dziać i, i, i myślę, że spokojnie można to, można to ominąć. I możemy sobie przejść już do mm, co-main eventu, a więc Ion Cutelaba i Kennedy Nzechukwu, to oczywiście już kategoria półciężka. Faworytem bukmacherów Nigeryjczyk i ja się z tym w zupełności zgadzam. Cutelaba naprawdę, naprawdę taki zawodnik wyrazisty, oczywiście wszyscy znamy te jego akcje z, z ważeń, kiedy potrafił się pomalować na zielono, potrafił nagle krzyknąć do, do swojego przeciwnika, kompletnie go zaskakując. Fajny zawodnik, który nie jest nijaki, nie jest obojętny, natomiast myślę, że dosyć prosty w obsłudze, że, że tak bym powiedział, podobnie trochę jak Fialho, taki rębajło idący do przodu, natomiast ktokolwiek o jakimś większym pojęciu w tej kategorii raczej nie ma z nim problemów. Wystarczy sobie przypomnieć, co, co Ankalaev, zawodnik no, o zdecydowanie wyższych umiejętnościach, no nie miał problemów tak naprawdę z Cutelabą, żeby, żeby sobie z nim poradzić. Nzechukwu też nie jest dla mnie jakimś zawodnikiem, który może kiedykolwiek być, być mistrzem, czy gdzieś tam walczyć o te czołowe lokaty, natomiast sądzę, że na Cutelabę po prostu powinno to wystarczyć. W stójce oczywiście zawsze i on może czymś trafić, no bo jednak nie da się ukryć, że kategoria półciężka. Cutelaba naprawdę ma ciężkie pięści, natomiast jeżeli dojdzie gdzieś tam do zapasu parteru, to, to myślę, że gdzieś tam przewaga powinna być Nzechukwu i, i ja chyba właśnie tak bym to widział. A chyba najbezpieczniej byłoby po prostu tutaj puszczenie, że ta walka nie zakończy się na, na punkty. Tutaj albo gdzieś poddanie może, może Nzechukwu, ubicie w parterze, albo, albo Cutelaba gdzieś tam idący wyraźnie do przodu, może trafi akurat Nzechukwu, uda mu się go dobić. Natomiast ciężko mi sobie wyobrazić tutaj decyzję. No i została nam tylko w zasadzie walka wieczoru, a więc kategoria ciężka, e, dosyć ciężka w ogóle ta karta główna, nie ma nic z takich mniejszych kategorii. E, więc kategoria ciężka, Derrick Lewis i Sergiej Spivak. E, ponownie, tak jak ostatnio przy, przy walce Salichowa, tu też typowałem walkę Sergieja, ale tym razem na, na niego, nie na jego przeciwnika i udało się wtedy ten typ zrobić na zielono.
Starcie dwóch zawodników, którzy są w zupełnie innych momentach kariery. Derrick Lewis zdecydowanie jest już gdzieś tam po drugiej stronie rzeki, jak to się ładnie mówi. Natomiast Sergiej Spivak no, idzie wyraźnie do, do przodu, rozwija się z walki na walkę. Kiedyś, chyba nawet podczas walki z Marcinem Tyburą, wydawało się, że ze Spivaka będzie po prostu taki średniak, który gdzieś tam nic większego nie zrobi, z takimi kompletnymi leszczami, żeby nikogo nie obrażać, jak Chase Sherman, no, będzie sobie radził raczej bez problemu, ale do tej czołówki raczej nie powinien się dostać. Natomiast on z walki na walkę robi naprawdę fajne postępy. Widać, że się rozwija, gdzieś tam jednak wiadomo, że dominuje, dominuje u niego ta płaszczyzna parterowo-zapaśnicza, ale w tej stójce też wygląda coraz lepiej i, i gdzieś tam na pewno motywacja obu tych zawodników będzie zupełnie inna. Dla Siergieja to oczywiście pierwszy main event, zdecydowanie najbardziej medialny rywal, z którym się, z którym się mierzy, natomiast no nie da się ukryć, że Derrick Lewis walczył ze zdecydowanie lepszymi zawodnikami w dużo większych walkach i, i gdzieś tam też kwestia zmotywowania się na jakiegoś tam Siergieja Spivaka też na pewno będzie, będzie trudna, tym bardziej, że Derrick Lewis wydaje się, że miał ten swój top gdzieś tam do walki z Cyrilem Ganem, tam stanął przed szansą, żeby zdobyć pas, nie udało się zdobyć pas tymczasowy albo był to eliminator, już nie pamiętam, natomiast no zdecydowanie była to najważniejsza walka w jego karierze wtedy z, właśnie z Francuzem. Nie udało się, gdzieś tam wyszły trochę te ograniczenia Derricka Lewisa. No wszyscy wiemy, że, że czarna bestia no to nieprawdopodobna moc w tej, w tej prawej pięści i, i naprawdę potrafił moim zdaniem dużo lepszych zawodników, jak choćby Curtis Blaydes sadzać niż Sergiej Spivak. Natomiast tak jak mówię, no mam pewne wątpliwości co do motywacji Sergieja, yy, przepraszam, Derricka Lewisa w tym pojedynku. Tutaj w zasadzie scenariusze są proste, albo, albo Derrick Lewis yy, trafi po prostu Sergieja Spivaka. Myślę, że na tej planecie nie ma gościa, który będzie w stanie po prostu stać i przyjmować ciosy od, od Amerykanina, albo, albo Sergiej Spivak gdzieś tam doprowadzi do, do klinczu parteru i tam, i tam po prostu ubija albo podda Amerykanina, któremu już, tak jak mówiłem, nie bardzo będzie się chciało walczyć dalej. Sądzę, że tutaj jednak minimalnie większe szanse dawałbym mimo wszystko na, na Spivaka, natomiast na pewno kurs Derrick Lewis przez knockout będzie bardzo ciekawy, a, a biorąc pod uwagę, jak często się to zdarzało w jego walkach, też nie jest to wykluczone. Także na pewno myślę, że są ku temu argumenty, żeby zaryzykować gdzieś tam Amerykanina przez knockout, ale jednak, tak jak mówię, mimo wszystko jednak bardziej skłaniam się ku postawieniu na Siergieja Spivaka.
Co do tej karty jeszcze warto wspomnieć, że miał tam wystąpić oczywiście Polak Marcin Prachnio, jednak finalnie jego walka z Williamem Knightem nie, nie dochodzi do skutku, szkoda, bo myśmy mieli fajny polski akcent. Niestety do tego nie dochodzi i myślę, że tą nadchodzącą właśnie galę U F C Fight Night możemy sobie zostawić i, i przejść do tego, to co czeka nas w piątkową noc z piątku na sobotę, a więc właśnie kolejna gala Bellatora, która, tak jak już wcześniej mówiłem, naprawdę jest dla mnie ciekawsza. Mamy dwie walki o pas, szczególnie ta jedna z nich, gdzie, gdzie mamy do czynienia z rewanżem, szczególnie mnie intryguje, ale po kolei. Najpierw chciałbym się skupić na tym pojedynku, który ma no, potężnego faworyta, a więc Patriki Freire i Usman Nurmagomedov. Oczywiście nazwisko nie jest tutaj przypadkowe zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku. Obecny mistrz kategorii lekkiej to oczywiście brat Patricio Pitbulla, natomiast Usman Nurmagomedov to kuzyn Habiba, jeden z jego, z jego ekipy, który no przebojem wkradł się do, do Bellatora, wygrywa walkę za walką, jest niepokonany, naprawdę prezentuje się fajnie. Natomiast nie da się ukryć, że z, jakimiś, z jakąś samą czołówką to się nie mierzył i, i troszkę gdzieś tam ta, ta jego droga do pasa była skrócona w porównaniu do innych zawodników. Eee, czy jest aż na tyle dużym faworytem, jak wskazują bukmacherzy? Nie wiem, wątpię, na pewno gdzieś tam Patryki no jest zdecydowanie gorszym w, w rodzeństwie i jednak z Patricio Pitbullem myślę, że, myślę, że te kursy byłyby zupełnie inne. Natomiast Patryki, no nie da się też ukryć, że jestem mistrzem Bellatora w kategorii lekkiej, bo po prostu jego brat ten pas zwakował i, i gdzieś tam zrobiło się miejsce właśnie, żeby, żeby ten Patryki też został mistrzem. trzydzieści siedem lat na karku, gdzieś tam nigdy nie był to jakiś świetny, porywający zawodnik. Wydaje się, że Usman jednak bardzo kreatywny i w parterze i potrafiący w stójce zaskoczyć, będzie miał tutaj naprawdę dużo więcej argumentów, żeby tę walkę wygrać, natomiast no tak, ogromne kursy, jest to myślę trochę no bet i, i, i gdzieś tam mimo wszystko duże ryzyko, bo jednak dla Usmana to zdecydowanie największa walka w karierze, bardzo ważna o pas, jednak wydaje mi się, że gdzieś kuzyn zadba o to, żeby wyszedł z odpowiednią motywacją i nastawieniem, natomiast no ten kurs nie jest aż taki ciekawy, żeby, żeby w niego iść, jest to po prostu zbyt duże ryzyko jak na taki sport, o którym rozmawiamy. Ale zdecydowanie ciekawiej robi się w tym drugim pojedynku, o którym chciałbym wspomnieć, a więc rewanż w, o pas kategorii półciężkiej Wadim Nemkov i Corey Anderson. No biorąc pod uwagę to, co działo się w pierwszym ich pojedynku, tam na pewno będzie co oglądać. Szkoda, że zakończył się w taki sposób, w jaki się zakończył. Przypomnę tylko, że po trzech rundach, a w zasadzie siedmiu sekund zabrakło, żeby, żeby doszło do końca trzeciej rundy. Wydawało się, że wygrywa na punkty Corey Anderson, ale niestety dochodzi do drastycznego rozcięcia po zderzeniu głowami i niestety walka zostaje uznana za no contest. I tutaj no, trzeba było zrobić po prostu rewanż, żeby gdzieś zakończyć to, to całe Grand Prix w kategorii półciężkiej Bellatora. Jak wyglądał pojedynek numer jeden? Gdzieś tam według mojej punktacji Vadim wygrał pierwszą rundę, był, był aktywny, bronił prób sprowadzeń Coreya, natomiast gdzieś tam potem od tej drugiej, trzeciej odsłony jednak stery walki moim zdaniem zaczął przejmować Amerykanin. A to, jak wyglądała ta końcówka trzeciej rundy, zwiastowało na to, że gdzieś tam najpóźniej w tej czwartej ta walka powinna się zakończyć, gdyż już te próby zapaśnicze Coreya, to jaki on jest ciężki, jak mocno bije z góry, po prostu widać, że męczyło Vadima i, i gdzieś wydaje się, że, że ta walka powinna się zakończyć przed czasem na, na korzyść właśnie Amerykanina, który był no wyraźnie zniesmaczony tym werdyktem. Natomiast takie są zasady, jeżeli, jeżeli walka numer trzy, runda numer trzy w walce pięciorundowej nie, nie kończy się, no to nie ma tutaj niestety punktacji, dochodzi po prostu do no contest, tak jak było w tym przypadku. I tak samo bukmacherzy tę walkę, tę walkę widzą, tutaj jednak sporym faworytem jest, jest właśnie Corey. I, i jeżeli gdzieś tam kierować się tym, jak wyglądało to w pierwszej walce, no to trudno się temu dziwić. Dla mnie też wyraźnym faworytem jest tutaj Corey Anderson i, i w ogóle mnie nie zdziwi, jeżeli ta walka będzie wyglądała podobnie, więc po prostu gdzieś tam ten początek może być na korzyść Vadima, który też na pewno wyciągnął wnioski co do tego pierwszego pojedynku. Natomiast no myślę, że Corey Anderson jest gdzieś tam ponad tą kategorię półciężką Bellatora. Nie jest to zawodnik, który został wyrzucony z U F C. Myślę, że jeżeli by tam został, to dalej byłby w czołówce i, i gdzieś tam to odejście do Bellatora było dla mnie mimo wszystko dużym zaskoczeniem. Vadim Nemkov oczywiście świetny zawodnik, jeszcze młody, rozwijający się jak na tą kategorię. Natomiast no tak jak, tak jak powiedziałem, jednak ten Corey Anderson to jest zawodnik chyba ciut, ciut wyżej, półkę wyżej niż, niż cała reszta tej kategorii półciężkiej. Spodziewam się tutaj, że to właśnie on założy po tym main evencie pas na swoje biodra. Kurs jest, no, myślę, że, że nie aż taki, nie aż taki niski, a, a biorąc pod uwagę szanse obu zawodników, myślę, że warto by było tutaj postawić właśnie na, na wygraną Coreya. Myślę, że nawet przed czasem. I na tym możemy sobie skończyć w zasadzie to, co czeka nas właśnie w ten nadchodzący weekend. Pamiętajcie, że U F C w nocy sobota na niedzielę, Bellator z piątku na sobotę, żeby nikt nie przegapił.
bo naprawdę myślę, że będzie mimo wszystko co oglądać, chociaż nie, nie ma aż takich super świetnych kart, tak jak choćby w zeszłym tygodniu. Ode mnie to na dzisiaj będzie tyle. Odnośnie jeszcze takich ogłoszeń parafialnych, za tydzień odcinka niestety nie będzie. Jest to związane i trochę z tym, że jednak ta, ten nadchodzący weekend jest troszkę uboższy w te, w te sporty walki, między innymi U F C nie organizuje nic w ten kolejny weekend, dopiero za dwa tygodnie. Jest taki chyba większy gal, z tego co pamiętam, to P F L robi swoją, swoją galę, natomiast ja niestety będę zajęty obowiązkami służbowymi, nie ma opcji, żebym gdzieś był w stanie nagrać ten kolejny odcinek, także nie bójcie się, jak za tydzień nic nie będzie, nic nie będzie wrzucone na kanał, za dwa tygodnie na pewno już się tam coś pojawi. Jeszcze tak jak sobie patrzyłem tutaj na liczbę moich subskrypcji, pojawiła się naprawdę taka, taka bardzo, bardzo ciekawa liczba. Jeżeli możecie sobie to zobaczyć, to w obecnym momencie bieżąca liczba subskrybentów to czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Także myślę, że fajnie będzie, jakby w ten weekend udało się osiągnąć tą magiczną pięćsetkę. Byłbym za to oczywiście bardzo wdzięczny. I, i co? I to w zasadzie, co w zasadzie tyle. Także jeżeli jeszcze nie daliście subskrypcji, to, to pospieszcie się, może wy będziecie tym <laughs> widzem numer pięćset. A oprócz tego oczywiście jakaś łapka w górę, czy, czy oczywiście jakiś komentarz, biorąc pod uwagę, co uważacie o tych moich typach na nadchodzący weekend. Już chyba że też macie jakieś przemyślenia po prostu na ten temat, co ten może, co ten nadchodzący weekend ze sportami walki może, może przynieść, jakieś wasze może ciekawe typy, zawsze chętnie się z nimi zapoznam. I nie przedłużając, myślę, że to, to by było na tyle. Dzięki za dzisiaj, widzimy się, przypominam, nie za tydzień, ale za dwa tygodnie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.